Zgadujemy sobie flagi. Jak nazywa się stolica państwa, którego flagę widzisz? To jest państwo czy miasto? Co to za gołąb? Dobra, niech będzie Trypoli. Nie, to była Kampala. Pierwszy raz to widziałam. Którego afrykańskiego państwa flagę widzisz? No nie wiem. Somalia. Nie, to był Madagaskar. Jak nazywa się stolica państwa, którego flagę widzisz? Problem jest taki, że ja nawet nie wiem, co ja za państwo widzę, więc Bukareszt chyba. Ale nie pamiętam, co to za państwo i nie wiem, którego stolicą państwa jest Bukareszt. Którego azjatyckiego państwa flagę widzisz? To jest no może Nepal albo Turkmenistan? Nie, to był Turkmenistan. Ale już tutaj coś czułam w te regiony. Którego państwa flagę widzisz? Kanady nie, bo to ma liścia. Boliwia, Kanada? Boliwia. Coś tam strzeliłam. Coś nie, coś potrafię.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Jaka to flaga? <laughs> To jest odwrócona flaga Polski po żółtaczce. Nie wiem, co to jest. Poznania. Wrocławia. No tak, bo oni mają takie brzydkie tramwaje. Sorry, Wrocław. No ale cóż, mogło być lepiej, dwie dobre odpowiedzi, ale no z flag nigdy nie byłam dobra, umówmy się.